Odyńce! Poszły! Jak pershingi! 24 stycznia, godzina 10:38. Wyjechaliśmy z kolegą na wykopki. Tutaj mamy pole. Pierw na nim się skupimy, a potem uderzymy tutaj do lasu. Myślę, że miejscówka będzie udana i że wszystko pójdzie jak składka. Więc spotykamy się przy pierwszym fancie, albo moim, albo kolegi. A my już z takiego dołka taka monetka wyskoczyła. Jest to, nie wiem czy dobrze widać, Ein Taler, 1 Pfennig, 1823 rok. Oj, spadła. Więc jest bardzo dobrze. Pierwsze wejście na pole. Taki obszar przeszliśmy. Tam jest lasek. Taka okolica. Troszkę śniegu na polu, ale całe szczęście da się kopać. Kolega tam śmiga. Nagramy go. Szpera. Oby też coś trafił. Bo tutaj dałem znać, że kurczę monety wyskakują. Dobra. Jest moneta. Czy jest dobrze? Możemy szperać dalej. Do zobaczenia przy następnym fancie.
Idzie chyba.
Kolega tutaj walczy. Ma jakieś kawałki jakiejś skrzynki chyba. <laughs> Tak sobie można zafantazjować. Ciekawe co to będzie. Może akurat.
A, ona...
Ogólnie to dał mi cynk, że to jest jakaś miejscówka, jakiś stary dom. No i ma tutaj jakoś fanta i coś tu wychodzi.
Blacha.
Blacha.
Mhm.
Świetnego fanta mamy z tej miejscówki. Kolega mnie zaprosił i wybrałem mu spod nóg.
No nic, trzeba dalej lecieć.
Jakaś szpinka. Jak wiecie co to jest, to proszę o identyfikację. Tu wygląda jak naparstek, tylko trochę duży. 20 august. Brenner. Jak wiecie co to jest, to piszcie,
Dobra, tu nie ma.
żeby się zidentyfikowało.
No nie, tu nie kopię.
No ale nie wiesz, śmieci jest tutaj na pewno dużo. Drzewa stare.
Idę tu zobaczyć. Na tą polankę i koło tamtego drzewa.
Kolega śmiga. Też idziemy po sprzęt. Też dziurkę mamy, jamę. Właśnie ta wpinka w tej dziurze była. Ciekawe. Idziemy dalej. Do zobaczenia.
Przejedzie jakiś samochód tam?
Pewnie ja. Będzie git.
No dobra. Co?
Nic, <laughs> nagrywa.
Uważaj.
Cokolwiek. Co?
Uważaj. Zamykam.
<laughs> Tylko rękę skliszczył.
Albo te oko tej kamery.
<laughs> No. Ludzie, którzy oglądają, by byli skliszczeni. No ja też mam moje raz jaskrawe. Kurde, wszystko wypada.
Patrzymy, a tu takie fanty, że masakra.
Coś tu zaśpiewało, tak jakieś takie...
Moneta.
Ja nie wiem, czy masz takiego SMS-a.
Jakiego?
Takie jakieś tam, wiesz, gwizdy czy coś.
A ja mam przy sobie cały czas telefon.
No to nie wiem, co to było.
A nie, to ten, to moneta było.
A, <laughs> haha, no fakt.
Łyczek herbatki to nie.
Mówisz, pijesz herbatkę? Ja nie piję na razie. Nagrywam tu coś. Po godzinie szukania miejscówki. <laughs> Jakaś się znalazła. Kurczę. Skubaniec. Się pasa trzyma, wiesz?
A to mi wyrwi.
He?
Pasa mi nie wyrwi.
Nie chcę wyjść.
Aż się zimno zrobiło.
O. Weź mi tam szpadelek wyrzuć. Taka miejscówka. Tam jest szosa. Tu jest zaorane pole, tylko trochę śniegu leży, nie? Ale tam też było.
A weź depnij.
Było trochę twardziej.
Ale podobnie wygląda ugina się.
No. Tio! Normalnie. Garecik 150.
Dobra.
Kolegi.
Klasyk.
Klasyk. Co ty robisz tam? Aha. <laughs> Co? Nie, raczej <laughs> nikt nie widzi. Chociaż kwestionowałbym to. Kwestionowałbym to. No, dokładnie. Nic na to nie poradzisz, panie kolego.
Co?
Patrzcie, tutaj dziura, tu mysz.
Co jest?
No, mysza jakaś, nie wiem, ryjówka.
Była?
No tam wyglądała z dziury.
Co ty gadasz?
No. To zobaczyłem, jak się ruszyło.
Uważaj na kamerę, jakąś taką scenę robię, wiesz? Ciekawą.
Gdzie masz?
<laughs> Do intro. <laughs> To leży.
Aha.
Scena jakaś musi być, wiesz? I jest takie intro kanału do zrobienia, nie? I tak dźwięk chyba z tego sceny wyłączę. O!
No już?
Stary.
Kurde, nie! Ty już masz za dużo.
Co?
Ty już masz za dużo. Moja kolej.
Patrz tu.
A, metal. Ty na to bije?
Szajby znowu dostał. Chyba. Coś tu jest. Wow!
Co?
Krzyżyk!
Ja nie mogę. Pokaż. No. I teraz. A to było w środku też widać zakopu.
Musimy dokopać.
To samo. No.
Tak.
To ja idę szukać dalej.
Jest pierwszy fant. Wow, krzyżyczek.
Powiedzmy, że to podstawione.
Czemu?
No tak dziwnie trochę.
A! Nie muszą wierzyć. Ja tam nic nie ukrywam.
Idę jak pijak.
Oto poszukiwacz, który idzie jak pijak. Przynajmniej nie musisz cewką machać. Dobra, wyłączamy się. Spotkamy się przy jeszcze jakimś fancie. Już pierwszy fant wyskoczył. Pierwsze wejście na pole. Mieliśmy jakiś kompleks wzniesień i dołków. Patrzcie, tam jest wysoko, tu jest wysoko. Kolega tam schodzi. Co, bagienka? Wiesz, co na takich bagnach może być, nie? Wiesz, co na takich bagnach może być? Ło kur... Co to, noga czy gałąź? To strzeliła noga czy gałąź? A! To źle! Jo, nie tyle fantów, że ręce odpadają.
Ciekawe, ciekawe ogólnie tu są kompleksy. Postaramy się wow, zejść. Wezmę fanty. Wykrywacz. Sorry za te migotanie kamery. Nie mam GoPro. Trzeba sobie jakoś radzić. Łop. Rękawiczki. Hop. Zejdziemy. Co? Nie wiem, tu na dół. Nie słyszę. Nie słyszę. Wow. Kurde, ale grzmoty drzewa. Wykrywacz mi wariuje, nie wiem dlaczego. Dosyć mocno. Co? Kurczę, nie mam tak trzymać tej kamery. Wariuje mi coś ten wykrywacz. Dzisiaj nie wiem dlaczego. Pod tym drzewem mogli coś schować. Ło! Norę. Jakieś mają zwierzyny. Muszę złapać tą kamerę. Co mówisz? Jeszcze raz. <laughs> Ciekawe! Zostaw to tam. Ciekawe tereny. Co? O, to jest takie pole, czy to są krzaczory takie? Nie wiem, jak tą kamerę zamontować, żeby była. Może i tak. Coś potrenujemy. Guziczek zapniemy. Się będzie trzymała. Jakoś tam jest.
Kurczę. Tereny ciekawe. Mieliśmy wjechać na pole na monetki. Było pole, tam znalazłem krzyżyk. Poszliśmy dalej do lasu i to taka ciekawostka. Nawet nie wiedzieliśmy, że u nas takie tereny są. Ale ładnie! Bagno też ładne. Jesteśmy na dole, tak sobie wyglądają te kompleksy. Ej! Patrz jaki sposób na kamerę! Co no? Tylko czy ja do domu zdążę wrócić? Zresztą ty jedziesz tam, gdzie chcę ja jechać, to może się zabiorę. Najwyżej. Sygnał żelazno. Żelazo też kop. Tutaj sio. Co? Zobaczysz, ja wykopię i będziesz żałował. Ugh. Co to może być? Tak, na takim odludziu. Żelastwo. Co? Co, ambona? Sam ci myśliwi. Zjebani. Ugh. Wow. Ktoś tu polował. Raczej palował. Krówkę. Łańcuszek. Sami widzicie. Ciekawostka. Taka od. Słuchajcie, spróbuję tu dać tą kamerę. Każdy sposób jest dobry. Chyba nie zapnę. To pech. No niestety.
Kurczę. Tak to jest. Lustrzanką nagrywać. Ciul tam dobrze jest. Od krowy do palowania. Ciekawe, komu się chciało tak daleko krowy palować. Chyba że gdzieś tu niedaleko jest jakieś mieszkanko. Teraz tak. Teraz tak. Norweszkę trzeba zawiązać, żeby się nie glebnąć. Wow! Tak to jest, to nie jest najlepszy pomysł z tą kamerą. Nie, na kolor przełączam. O, bo żelastwo. Też się przyda. Tereny ciekawe. Ogólnie ponoć ukrywali tutaj żołnierze wyklęci. Tak. Tak dostałem informację, że tutaj naszych terenach Wory Tucholskie jest ogólnie bardzo ciekawie. Tylko fantów niestety nie ma, nie wiem dlaczego. Albo już poszukiwacze nas uprzedzili, albo teren nie jest zbytnio dobry na miejscówki. Kolega nam gdzieś zniknął. O, kolorek. Ciekawe, co to będzie. O. Kurczę, no nie da się tak dobrze nagrać. Robimy taki myk, że ściągniemy kamerkę. Kurczę, słuchawkę muszę przełożyć. Cyk. Stary, dobry sposób.
Jest ciekawy sygnał. Żyjesz? Dobra, nic! Ciekawy kolor bije. Mamy łuskę. Myśliwska. Nic ciekawego. Powiem wam szczerze. Dobra, wezmę ją. Chciałem ją zostawić dla potomnych, ale kto tu będzie szukał? Tak nie my. Spotykamy się przy następnym fancie.